No i podobno Bobusz właśnie sprawił, że ożyliśmy.
Aha, a dobra, bo tutaj ja pamiętam jeszcze, jak w przyszłości tutaj chodziliśmy i to była zwykła wioska. I teraz takie pytanie, czy... Nie wiem, czy ty jeszcze to pamiętasz, ale ja to pamiętam doskonale, bo ja kiedyś się przez przypadek oczywiście zrzuciłem z muru i umarłeś przez to. Czy za to mi wybaczysz, please? To było naprawdę przez przypadek.
Wybaczam ci, ale muszę już iść do domu.
Okej, to do zobaczenia. Dzięki za pistolet. Dobra, chodźmy do mojej piwnicy, bo tam bardzo skrywam dużo moich jedzenia. To jest ta nawiedzona piwnica. To tam!
Budowniczy Vivo.
O, dzień dobry, a czemu ty nie masz tego swojego, jak to, do pracy ubioru?
No bo po prostu jakby to powiedzieć, no na razie nie pracuję, bo mam urlop.
A, no dobra, no co cię do mnie dzisiaj sprowadza w ten piękny dzień?
No myślę, żeby pokazać nowe zmiany na naszym mieście.
A, no w sumie dobry pomysł, bo wcześniej gadałem z Groczem, który ożył ostatnio. O, w ogóle to jest, widzicie ten mój nowy domek? To jest on, i wszystkie te jakby nowe budynki są zasługą naszego budowniczego Vivo. Ja w niektórych też mu pomagałem. Oprócz tego, że mój domek został przywrócony do dawnych, jakby co był, to trochę jest on zmieniony. Nie wiem czemu, ale niech tak będzie. Tutaj dom Erwosa został też zmieniony. Niestety on o tym nie wie, więc nie wiem, czy mnie pogryzie, czy mi coś zrobi. Tu jest szkoła, zamknięta z powodu remont. A ok. Tu będzie szkoła. Ma być szkoła. Tak mi mówił. Tu jest mój sklep, w którym sprzedaję ubranie i picie, co jest nowością, ale ktoś mi ten picie ukradł. I ubrania, dlatego nie polecam.
To nie ja, to nie ja, to nie ja.
Ale jak będę miał picie, to wam je pokażę. Tutaj czyjś dom powstaje, wygląda trochę jak taki japoński. Tutaj jest twój dom. I dom Vivo MC, firma energii obok. I on prowadzi światłowód. A tutaj co będzie, bo nie wiem.
Bank.
A, no tak, bo mieliśmy robić bank nowy.
Jest nowy park.
A, park. No to jest, mówię, że to jakieś rondo niby jest.
Miało być rondo, ale nie wyszło.
Tutaj nie wiem czemu została zmieniona policja. Pytajcie się go, bo on to zmienił. Tutaj jest remont policji. I na razie tylko tyle jest zbudowane. Tutaj cukiernia, która była zrobiona na początku z cegły, a potem ja ją trochę zakończyłem. Dokończyłem ją trochę. To jest takie testowe, tutaj tego ma nie być, bo jest to dziwnie postawione. I tutaj jest wejście na górę. W sumie nic się nie zmieniło, tylko tutaj będzie już pracowała jakaś osoba. A, bo to jest ten nowy budynek, czekaj. O, to jest nowy budynek, ty to powiedz, bo ty to budujesz, ja nie wiem co to jest.
Tutaj będzie moja, jakby to powiedzieć, sieć.
Siedzi Vivo.
Tak, sieć Vivo.
Tutaj jest budynek, o którym wam nie mogę jeszcze powiedzieć, bo to jest taka... No dowiecie się w jednym z odcinków. Czyli co tu można... Myślisz, że możemy tam pokazać?
Tu.
O, tu jest... Tu był napis, znaczek piekarni, ale on zniknął. Nie wiadomo czemu. I tu pracował pan Paweł. I myślisz, że możemy mówić o tamtym budynku?
Którym?
O tamtym.
Lepiej nie.
Jesteś pewien? <laughs> Ja nie wiem.
Na pewno.
Dobra, no to powiedzmy. Tu to jest ogólnie, widzowie, palarnia.
Mam 10.
Nie wiadomo czemu powstała. Nie za bardzo wiem po co, ja nic o tym nie wiedziałem. I są ochroniarze, którzy jak wejdziemy, to pewnie nas pobiją.
To są moi ochroniarze.
Tutaj ktoś to nazwał dom ekipy po prostu, o to nie pytajcie, chodźmy dalej.
A tutaj coś było.
Było coś? A, było, ale nie ma, bo będzie. Chcemy tutaj zrobić, ja tutaj planowałem zrobić, o, tutaj wiadomo było dom Maxa, który będzie remontował, a tu tutaj coś wcześniej było, ale chciałem, żebyśmy tutaj zrobili coś, jakiś urząd miasta taki mini. Wejściem, który, i jakąś kamerownię na przykład, system kamer, coś tego typu. I tutaj też każdy nowy sezon to jest o wiele nowych, więcej mieszkańców. Zobaczmy twoją firmę energii.
<coughs> Ona jest w remoncie, okej?
O, tu masz basen, pewnie będziesz mieć.
Pusty jeszcze, bo wody nie ma.
Idę na górę.
Zapraszam.
No i tutaj będzie poczekalnia.
Poczekaj.
Rozumiem, a tutaj już będzie rozmowa.
Pani sekretariarka.
A zatrudniłeś kogoś?
Dzień dobry.
Kto zmienił szpital i kiedy? Ja tego nie widziałem.
Panie kierowniku, bo jeszcze pan nie zapomniał wspomnieć jednej rzeczy.
A, no dawaj. W sensie, że nowe chodniki?
No to też, ale coś jeszcze.
Parking?
Tak.
W sumie czekaj, jacy są nowi mieszkańcy? Na pewno jest jakiś nowy, bo na pewno jest jakiś nowy budowlaniec.
Jest dwóch chyba.
To wiem.
Iść po niego?
Możesz. No dobra, to spotkamy się w moim domku, dobra?
To zadzwoń.
Dobra. Dobra, widzowie, to więc tak to wszystko wygląda.
Dobra.
Fajnie. Tutaj miał być jakiś billboard podobno. Chodźmy tym, jak widzicie, mój dom tak wygląda i zmieniłem, że tutaj na górze nie będą już bardziej miejsca na skrzynki, bo bardziej wykorzystam do tego swoją piwnicę już, którą tutaj posiadam. Jak widzicie, no rzadko, zwykle z niej nie korzystałem i chcę to zamurować, bo tam są jakieś dziwne dźwięki cały czas, widzowie. Dziwne to jest dla bardzo. A tu jakieś ps... O właśnie, dobra widzowie, kto pamięta Gryzolutka? To był mój pies! Najnowszy telefon, który już nie jest w sprzedaży. A mamy fajerwerki może... No właśnie. Czyli przyszedł ze swoim nowym budowniczym. No już! Dzień dobry, pan to...
Pan budowniczy trochę się jakby zawiesił.
A on jest też żołnierzem?
Który, ja?
No.
A.
No co?
To jest budowniczo, żołnierz, ochroniarz, prawniko, żerca.
Czy to jest... Biznes. Czy co? Ej, w ogóle słyszeliście coś może o tym, że... No ała! Słyszeliście coś może o żołnierzu, który podobno, poprzednim żołnierzu, który spadł z tamtej wieży, co spadała kiedyś przez apokalipsie.
Sorry.
Wiecie, co się może z nim stało? Czy przeżył? Bo nic o tym nie wiem.
Umarł.
O Jezu. To lepiej zobaczyć film już na kanale Gryz3Q.
Kilka dni temu.
A propos kanału, widzowie, to chciałbym zaprosić na kanał Minecraft Życie, bo tam będą z innymi mieszkańcami jakieś filmiki osobne. I tam będą na przykład odcinki typu jak wygląda dzień pana Viva, pana Viva. Jak wygląda dzień mój, nie wiem. No różne będą się rzeczy działy, dlatego link w opisie. Czy mieliście już jakieś nowe plany na budynki może?
Tak, zapraszam, pokażę panu co i jak. Zapraszam.
Ej, a czy ktoś, słyszeliście o tym, że ktoś podobno zasadził nielegalne pietruszki? <laughs>
Pan coś pomylił, bo to nie są pietruszki.
Co to jest?
To są buraki. Tutaj powstanie, jakby to powiedzieć, takie małe zbiorowisko odpadów całego miasta.
A właśnie ja miałem plan na taki recykling wagonikowy, że przejeżdżają jakieś godzinie wagoniki do różnych działek i tam można włożyć coś. I potem odesłać ten wagonik.
Jeszcze powstał pomysł budowania metra podziemnego.
Jezu, metro! Nie, nie, nie mów mi o podziemiach, proszę.
Metro podziemne, a nowe...
A właśnie! Dobra, teraz mam bardzo jedno zadanie, do którego potrzebuję jednego lub dwóch, jednego na przykład odważnego, który ze mną się odważy to zrobić.
Ja.
No to ja jestem.
Ogólnie to chodźcie za mną, nie wiem, czy już o tym słyszeliście.
Idziemy. Chodźcie, trzeba porządek.
Ogólnie podziemia w mieście... Ogólnie podziemia w mieście były bardzo kiedyś wykorzystywane dla naszego miasta, typu do przewożenia pieniędzy do banku z mojego domu, albo jakiś, nie wiem, jak na przykład jak ten wielki sygnał. Chodźcie do mojego domku tutaj, proszę zadzwonić dla kultury. Dobra, walę to.
Walden.
I ja mam tutaj wejście do tych piwnic i czy tam tutaj jest wejście do piwnicy. Ta piwnica zawsze była kiedyś nawiedzona i przez to nawet zniszczyli mój dom i tam jest... No nie idź tam pan! Tam są podziemia! Nie! Tam podobno nikt nie wrócił żywy. Tak naprawdę to potrzebuję w sumie jednego chętnego.
Nikt nie lubi.
Tylko jednego potrzebuję. Kto się...
No to ja jestem, przykro mi, ja jestem.
Na pewno?
Na 1 000 000%.
Dobra, to może wezmę was dwóch, bo ty tam jest kilka przejść do tych podziemi, proszę. Słuchajcie. Tam są chyba...
A co jak zginiemy?
No ale wy tam chcecie iść. Ze mną przecież. Ja pytałem, kto jest odważny, dlatego ja tam chcę iść, ponieważ chcę odkryć całą prawdę o tych podziemiach. Tam dzieją się dziwne rzeczy.
Ruszamy?
Dobra, słuchajcie, stop, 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 stop. Ja wam wszystko wytłumaczę. Dobra, czyli ty idziesz tam, a pan idzie tam, tak?
A Marceli może być?
Dobrze, panie Marcelinko.
A co jak zginiemy?
No ale to mówi, ja to powtarzam po raz drugi.
Sierżant.
Idziecie ze mną na własną odpowiedzialność.
A jak zginiemy, to co się stanie wtedy z nami?
Ech, tego nie wie nikt. Niestety. Ja tam idę, jeżeli ktoś zginie, to nie wiem, kto mnie zastąpi, ale nie wiemy, czy zginiemy na pewno, więc tego nie bądźcie pewni. To ty idziesz tam, ty idziesz tam, dobra, to widzimy się tutaj później.
Dobra.
Jak znajdziecie coś ciekawego, to dajcie znać.
Okej.
Dobrze.
Dobra, to siema, widzimy się tam za chwilę.